Skrajna lewica rozpoczęła krucjatę przeciw patriotom. Z portali społecznościowych znikają profile narodowych organizacji, a także prywatne konta prawicowych polityków. Przedstawiciele Ośrodka Monitorowań Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych ostrzegają, że to dopiero początek akcji. W przygotowaniu jest bowiem lista pozwów sądowych. Narodowcy twierdzą, że nie dadzą się zastraszyć. Dziś protestują przeciw cenzurze na Facebooku. Przeciw czemu dzisiaj protestujecie?
Przede wszystkim na ten moment przeciw cenzurze Facebooka, ale długofalowo zadajemy pytania przede wszystkim rządzącym, ale opinii publicznej, jak daleko sięgają macki korporacji międzynarodowych, gdzie te wpływy korporacji międzynarodowych się kończą, czy Facebook, monopolista w dziedzinie mediów społecznościowych, ma przestrzegać państwa polskiego, czy nie? Czy tak jak zaznaczył w klauzuli abuzywnej, podlega tylko sądowi w Północnej Karolinie, w hrabstwie San Mateo, a nie podlega polskiemu prawu. Takie pytania dzisiaj zadajemy.
Jakie znaczenie w dzisiejszych czasach mają media społecznościowe?
Bardzo duże. Pokazują to statystyki. Facebook zrzesza już 1/7 ludności na świecie. To jest grubo, ponad miliard użytkowników. W Polsce wygląda to tak, że ponad połowa Polaków posiada konto na Facebooku, a codziennie loguje się ponad 11 milionów Polaków. Jak pokazują statystyki, ponad 80% z tych 11 milionów czerpie swoją wiedzę o rzeczywistości jedynie z Facebooka. Jeżeli Facebook ograniczy jakieś treści, niekoniecznie narodowe, prawicowe, lewicowe, jakiekolwiek, to praktycznie w przestrzeni publicznej, w debacie publicznej te poglądy nie istnieją, bo te 11 milionów Polaków do nich po prostu nie ma dostępu. Tak to dzisiaj wygląda i temu się chcemy sprzeciwić. Jeżeli Facebook działa w Polsce, musi przestrzegać polskiego prawa, przede wszystkim artykułu 54, który mówi o wolności słowa, o dostępie do informacji.
Facebook, który jest monopolistą na naszym rynku, jeżeli chodzi o dziedzinę mediów społecznościowych, próbuje kneblować usta pewnym ludziom o pewnych poglądach, próbuje kreować sztuczny, fałszywy obraz światopoglądu w Polsce, rzeczywistości, jaką tutaj mamy. No ta agresywna cenzura zaczęła się już jakiś czas temu od głosów ludzi na Facebooku, którzy zaczęli wyrażać swoje zdanie wprost, że nie chcą tutaj imigrantów. No w sumie od tego się tak bardzo zaczęło. Wcześniej też ta cenzura funkcjonowała, ale od tego momentu zaczęli tak agresywnie, agresywnie cenzurować nasze wypowiedzi.
Czy Facebook w ogóle powinien moderować treści znajdujące się na portalu?
W jakiś sposób na pewno tak, bo patrząc na internet, patrząc na komentarze na różnych tam innych portalach, czy YouTube, czy innych, w jakiś sposób na pewno tak, bo to też nie może być totalny rynsztok, aczkolwiek wolę czytać osobiście, nawet na swój temat, jakieś różne obelgi czy wyzwiska i właśnie patrzeć na ten rynsztok, ale przynajmniej wiem, że jest jakaś wolność słowa. Tylko niestety zaczęło się tak robić, że jeżeli ktoś wyzywa mnie, bo mam poglądy prawicowe, jest to w porządku i dopuszcza się to, ci moderatorzy dopuszczają. Natomiast w drugą stronę zauważyłem, że te wszystkie komentarze giną. No jest to do zauważenia szczególnie na portalach, może nie będziemy tutaj wymieniać, ale pewnych gazet <laughs> i spółek.
Dlaczego Facebook tak alergicznie reaguje na treści narodowe, a nie ma nic przeciwko szkalowaniu religii i tradycji polskiej?
Być może jest to związane w jakiś sposób z tym, co odkryli dziennikarze w Polsce, czyli z powiązaniami polskiej administracji z KOD-em, z Agorą i być może stąd się to bierze, no bo powiedzmy sobie szczerze, na zachodzie Europy istnieją środowiska naprawdę skrajne i które takich ograniczeń w przestrzeni Facebooka nie mają. My tutaj mamy. Trzeba zwrócić jeszcze uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. My akurat nie jesteśmy w tej przestrzeni Facebooka, nie byliśmy marginalni. My mieliśmy fanpage, które były w czołówce rankingu tych najbardziej popularnych i być może to powoduje, że takie podejście i ta cenzura nas tak mocno dotyka.
Ostatnio profil Marszu Niepodległości wrócił na Facebooka. Czyżby się was przestraszyli?
Wie pani co, on nie wrócił do końca, bo nie ma pełnej sprawności jakby, bo nie można go wyszukać w tej chwili na wyszukiwarce Facebooka, ale faktycznie no jest w jakiś sposób. Nie wiem, czy się przestraszyli, ja myślę, że to jest gra, ta pewna taktyka, którą przyjął Facebook. Robi kroczek do tyłu. Informacja medialna poszła taka, że wracają wszystkie fanpage, ludzie się mnie pytają, mówią, no to wygraliście. Nic nie wygraliśmy, to jest zwykła potyczka. Wydaje się, że tak naprawdę wojna jest tylko dopiero przed nami, a Facebook powróci do tych swoich, w cudzysłowie, standardów i będzie dalej ograniczał wolność słowa. Zresztą on nawet w piśmie tym otwartym wiceprezes Facebooka przekazał informację, że zdjąłem akurat w tej chwili falangę z ramienia, ale że falanga jest niedopuszczalnym symbolem, który się tam nie może pojawiać. No, jakim prawem symbol, który jest w pełni legalny, nie może się pojawiać? No, jak można przyjmować tak arbitralne decyzje i stosunek do tego, kiedy to w Polsce jest związane zupełnie z naszą tradycją, z naszą kulturą, tak? Z naszą historią. No to jest niewyobrażalne. Również Obóz Narodowy Radykalny, który ja reprezentuję, no jest organizacją w pełni legalną i nikt nie ma prawa zamykać nam ust.
Warto zwrócić uwagę na to, że we władzach Facebooka są czynni politycy. No, ten Richard Allan, który to odpowiedział w liście do Polaków i zapowiedział przywrócenie Profilu Marszu Niepodległości, jednego z wielu, które zostały zbanowane, jest czynnym politykiem, ponieważ zasiada w Izbie Lordów z ramienia liberalnych demokratów, czyli ma określone zabarwienie polityczne, dlatego też Facebook w żaden sposób nie jest niezależny politycznie i po prostu jest narzędziem do cenzury politycznej. My musimy w Polsce swoje prawo wprowadzić, tak aby takie portale musiały podlegać polskiej legislacji, no i nawołujemy rząd do tego, aby zainterweniował w tej sprawie.
Czy w takim razie nie łatwiej po prostu by było stworzyć własne polskie medium społecznościowe?
My oczywiście wszędzie, gdzie tylko się da, jesteśmy obecni. Narodowcy są obecni na innych portalach społecznościowych, zakładają własne strony internetowe, publikujemy od wielu lat swoje własne czasopisma. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, Facebook jest monopolistą w tym zakresie i to tam jest większość Polaków, to tam ma swoje konta wiele milionów polskich użytkowników. No i trzeba sobie powiedzieć jasno, to oni chcieli, żebyśmy na tym Facebooku byli, no bo gdyby nie to, to nasze profile nie miałyby kilkuset tysięcy fanów na Facebooku, więc to nie jest tak, że my chcemy tam być, po prostu nasi fani i użytkownicy Facebooka chcą, byśmy tam byli i my po prostu wychodzimy naprzeciw ich oczekiwaniom.
Czy wierzycie, że to Polacy blokują treści narodowe?
Tego nie wiemy do końca. Tutaj Facebook jest bardzo tajemniczą organizacją, bardzo pilnie strzeże swojej prywatności. Nie jest do tej pory skłonny, aby rozmawiać nawet z dziennikarzami. Zasłania się zewnętrzną firmą PR-ową. No pokazuje to, że gdy zostało rzucone światło na ich strukturę, to postanowili się nieco wycofać ze swojego stanowiska, no i przywrócono portal, profil Marszu Niepodległości, ale to jest tylko wierzchołek góry lodowej. My żądamy przywrócenia wszystkich stron, które zostały zablokowane, Obozu Narodowo-Radykalnego, Młodzieży Wszechpolskiej, a także legalnie działającej partii Ruch Narodowy.
Jakie powinno być rozwiązanie tej całej sytuacji, walka z koncernem Facebook?
Zajrzeć trzeba, zajrzeć do kasy. Skąd oni takiego majątku wzięli tutaj w Polsce, że się rozwijają? Podatki im sprawdzić, zobaczyć, gdzie oni to wzięli. W takim dobrym terenie taki duży dom, gdzie z okna widuje nawet od siebie z domu. Także te wszystkie wieżowce to nie są nasze doroby, to jest wszystko sprzedany kraj, ojczyznę naszą sprzedają. I tak jak Ruch Narodowy, popieram chłopaków, bo walczą o ojczyznę. I tak powinno być. ONR czy te inne manifestacje. Kiedyś jak wychodziliśmy za komuny, to nam klepali. A teraz nas nie klepią, ale znowu psy wjeżdżają na nas. Także jest troszeczkę, zmieniło się, jest trochę wiatru, ale nie ma tego wiatru takiego narodowego, ojczyzny, żeby było. Tej młodzieży tu powinno być więcej, bo to o ich byt chodzi.
Nie, 2 miliony w Anglii siedzi. Ile to ludzi wjechało? Prawie 3,5 miliona ludzi jest w Europie, gdzie by nie pojechał do kraju, to Polacy są. Za chlebem. A takie korporacje rozwijają się u nas, skrzydełka mają. Ile oni płacą za podatek, a ile ludziom płacą, jestem ciekaw. Na pewno też mają śmieciowe wypłaty tutaj, co siedzą. Tak jak w tych wszystkich korporacjach.
W ciągu ostatnich lat społeczność Facebooka rozrosła się do tego stopnia, iż funkcjonujący poza nią ludzie mogą czuć się wykluczeni, zwłaszcza że decyzja nie zawsze należy do nich. Nad poprawnością przekazu czuwają dziennikarze minionego reżimu, wspierani przez armię lewicowych aktywistów. Ich zdaniem to prewencja przed powrotem faszyzmu, który jak widać ma się dobrze, skoro sądy znów mają skazywać ludzi za poglądy. Dla telewizji Emisji Sara Kostecka.